Odkąd mój syn Marek ożenił się z Laurą, moje życie już nigdy nie było takie samo. Jestem Marlena, przez wiele lat samotnie wychowywałam mojego syna. Mój mąż odszedł od nas, gdy Marek był jeszcze małym chłopcem i od tamtej pory całe moje życie kręciło się wokół niego. Pracowałam jako krawcowa przez dziesięciolecia, oszczędzając każdy grosz, by zapewnić mu godne życie. Kiedy Marek dorósł, skończył studia i dostał dobrą pracę, czułam ogromną dumę. Pokonałam przeciwności losu i dałam mu przyszłość, na jaką zasługiwał. Kiedy poznał Laurę i postanowił się z nią ożenić, ucieszyłam się. W końcu każda matka pragnie, by jej syn założył rodzinę i był szczęśliwy. Ale szybko zauważyłam, że coś się zmieniło. Coś stało się chłodne i obce. Na początku próbowałam się do niej zbliżyć, zapraszałam na kawę. Pytałam, jak jej idzie w pracy, starałam się być częścią ich życia. Ale Laura nigdy nie wykazywała większego zainteresowania. Odpowiadała zdawkowo, patrzyła w telefon, unikała przebywania w jednym pomieszczeniu ze mną. Myślałam, że to kwestia czasu, że w końcu się dogadamy. Ale lata mijały, a nasze relacje wcale się nie poprawiały. Najbardziej bolało mnie to, jak Laura celowo mnie ignorowała. Na rodzinnych spotkaniach rozmawiała z każdym z przyjaciółmi, z rodzicami, z kimkolwiek, tylko nie ze mną. Kiedy próbowałam włączyć się do rozmowy, jej odpowiedzi były krótkie i oschłe. Na Boże Narodzenie kupiłam dla niej prezent ręcznie haftowaną chustę. Wybrałam ją z wielką starannością. Kiedy podałam jej paczkę, uśmiechnęła się niepewnie, odłożyła ją na bok i nawet jej nie otworzyła. W tamtej chwili zrozumiałam, że nigdy nie będę dla niej kimś ważnym. Marek, zaślepiony miłością, nie dostrzegał tego. Zawsze, gdy próbowałam poruszyć ten temat, ucinał rozmowę. Mamo, Laura po prostu ma swój sposób bycia, ale naprawdę cię lubi. Uwierz mi. Wiedziałam, że to nieprawda. Jednak jeśli Laura robiła wszystko, by mnie odsunąć, to Zosia robiła wszystko, by mnie zatrzymać. Moja wnuczka była moim największym skarbem. Od najmłodszych lat biegła w moje ramiona, ściskała mnie mocno i mówiła: Babciu, kocham cię aż do nieba i z powrotem. A ja odpowiadałam, tuląc ją do siebie. A ja kocham cię aż do nieskończoności, moje słoneczko. Widziałam, jak Laura przewraca oczami, słysząc te słowa, ale nie przejmowałam się. Nic nie mogło złamać naszej więzi.
Zosia była dzieckiem o czystym sercu, kochającym, troskliwym i pełnym ciepła. Pewnego dnia, gdy miała 5 lat, podbiegła do mnie z naręczem polnych kwiatów. Babciu, nazbierałam je dla ciebie. To najpiękniejsze kwiaty na świecie. Były to zwykłe stokrotki, ale dla mnie cenniejsze niż najdroższy bukiet. Laura, widząc to, pokręciła głową i powiedziała z lekką pogardą. Rozpieszczasz ją za bardzo. Powinna się nauczyć, że miłości nie okazuje się takimi drobiazgami. Te słowa zabolały mnie, ale nic nie powiedziałam. Z czasem zauważyłam, że Zosia coś przede mną ukrywa. Była podekscytowana, ale nie zdradzała szczegółów. Niedługo zobaczysz, babciu, powtarzała tajemniczo. Pewnego dnia znalazłam ją siedzącą na dywanie w salonie, pochyloną nad małym skarbonką i rozłożonymi wokół monetami. Co robisz, kochanie? Zapytałam, siadając obok niej. Zosia spojrzała na mnie z błyszczącymi oczkami i uśmiechnęła się. Zbieram pieniądze, żeby kupić ci prezent, babciu. Chcę podarować ci coś naprawdę pięknego. Moje serce niemal eksplodowało z miłości. Moje słoneczko, nie musisz wydawać swoich oszczędności na mnie. Twój uśmiech jest dla mnie najpiękniejszym prezentem. Ale ona pokręciła głową z determinacją. Nie, babciu. Ty zawsze dajesz mi cudowne rzeczy. Teraz moja kolej. Wzięła skarbonkę w rączki i pocałowała ją, jakby przypieczętowując swoją decyzję. Od tego dnia, za każdym razem, gdy się widziałyśmy, miała ten sam tajemniczy błysk w oczach. Aż w końcu nadszedł ten dzień. Było ciepłe, słoneczne popołudnie, kiedy usłyszałam ciche pukanie do drzwi. Otworzyłam i zobaczyłam Zosię, stojącą z małym pakunkiem owiniętym w kolorowy papier. Jej oczy świeciły dumą i radością. Babciu, kupiłam to za moje oszczędności. To dla ciebie! Wyciągnęła do mnie paczuszkę, jej małe rączki drżały z ekscytacji. Widziałam, że papier jest trochę pognięciony, zapewne próbowała go sama zawinąć. Moje oczy zaszkliły się ze wzruszenia. Moja kochana, naprawdę nie musiałaś. Ale chciałam, babciu. Otwórz, otwórz. Wzięłam prezent z największą czułością, czując, jak ściska mnie w gardle. Jej gest był tak czysty, tak szczery. I w tamtej chwili zrozumiałam, że choć straciłam coś w relacji z synem, to w sercu tej małej istoty miałam swoje niezastąpione miejsce. To wtedy usłyszałam ciężkie kroki za sobą.
Laura weszła do pokoju, patrząc prosto na pakunek, który trzymałam w dłoniach. Blask w oczach Zosi zgasł natychmiast. Co to jest? Głos Laury był lodowaty. Zosia, wciąż podekscytowana, nie zwróciła uwagi na surowy ton matki. To prezent dla babci. Kupiłam go sama. Powiedziała z dumą. Twarz Laury stężała. Zanim zdążyłam cokolwiek zrobić, podeszła do nas i zrobiła coś, czego nigdy jej nie wybaczę. Przez krótką chwilę czas jakby stanął w miejscu. Zosia wciąż się uśmiechała, jej oczy błyszczały z radości i oczekiwania, a ja trzymałam ten mały pakunek z całym ciepłem, jakie miałam w sercu. Ale Laura patrzyła na niego jak na coś odrażającego. Prezent dla babci. Powtórzyła z pogardą. Zosia skinęła główką, nie rozumiejąc jeszcze, co się zaraz wydarzy. Tak, mamusiu. Oszczędzałam wszystkie moje pieniążki w skarbonce, żeby kupić coś wyjątkowego. Laura skrzyżowała ramiona i westchnęła głośno, jakby cała sytuacja była dla niej irytująca. Więc to dlatego tak kurczowo trzymałaś się tych swoich grosików, zamiast wydać je na coś pożytecznego. Poczułam, jak ściska mi się serce. Zosia kilka razy zdezorientowana. Ale to dla babci. Chciałam dać jej coś wyjątkowego. Zobaczyłam, jak jej oczy zaczynają tracić ten blask. Dziecięca duma, którą czuła, została brutalnie zdeptana przez własną matkę. Wyjątkowego. Laura prychnęła, przewracając oczami. Nie mów bzdur, Zosiu. Myślisz, że da się kupić prawdziwy prezent za jakieś drobniaki? Pewnie to jakaś bezwartościowa tandeta. To było dla mnie za wiele. Poczułam, jakby ktoś wbił mi nóż prosto w serce. Ścisnęłam mocniej mały pakunek i już otwierałam usta, by powiedzieć Laurze, że prezent kupiony z miłości jest cenniejszy niż najdroższa biżuteria. Ale zanim zdążyłam wydać z siebie choć słowo, Laura brutalnie wyrwała mi go z rąk. Mamusiu, nie! Krzyknęła Zosia, robiąc krok do przodu. Ale było już za późno. Laura ścisnęła paczuszkę w dłoniach, a potem jednym szybkim, bezlitosnym ruchem rozerwała papier na strzępy. Zamarłam. Zosia również. Uśmiech zniknął z jej twarzy, a w jej oczach zaczęły zbierać się łzy. Patrzyła, jak prezent, który wybrała z tak wielką starannością, został zniszczony na jej oczach. Mamusiu, proszę, nie, wyszeptała, jej głos drżał od powstrzymywanego szlochu. Laura rzuciła okiem na rozdarty papier i potrząsnęła głową.
Wiedziałam. Tani bądziew. A potem zobaczyłam, co było w środku. Na podłodze, pośród zmiętego papieru, leżała złocona broszka w kształcie kwiatka. Prosta, ale piękna w swojej delikatności. Wiedziałam, że dla Zosi była skarbem. Wyobraziłam sobie, jak stoi w jakimś małym sklepiku, licząc swoje drobne paluszkami, wybierając coś, co w jej oczach mogło mnie uszczęśliwić. A teraz ten skarb leżał zniszczony na ziemi. Moje serce pękło. Zobaczyłam, jak twarz Zosi się zmienia. Jej oczy pełne łez nie wyrażały już tylko smutku. Było w nich coś znacznie gorszego. Rozczarowanie. Mamusiu, dlaczego to zrobiłaś? Wyszeptała z bólem. Spojrzała na mnie, zagubiona. I to był ten moment. Pierwszy raz w życiu zobaczyłam w jej oczach świadomość. Świadomość, że jej własna matka nie była kimś, kto ją chronił. Była kimś, kto ją zranił. Bez chwili wahania uklękłam i przytuliłam Zosię mocno do siebie, zupełnie ignorując Laurę. Kochanie, nie płacz. Najpiękniejszym prezentem jest miłość, którą mi dajesz. A tego nikt nie może nam odebrać. Ale Zosia wtuliła buzię w mój ramię i szlochała cicho. Laura prychnęła, krzyżując ramiona. Na litość boską, mamo. Nie dramatyzuj. To tylko jakaś tania broszka. Ta dziewczynka musi się nauczyć, że życie nie składa się z takich sentymentalnych bzdur. Wstałam powoli, wciąż obejmując Zosię. To nie jest tylko broszka, powiedziałam stanowczo, choć w moim głosie słychać było ból. To symbol jej miłości. Laura przewróciła oczami z obojętnością. Nonsens. Zawsze rozpieszczasz tę dziewczynkę tymi emocjonalnymi bzdurami. Już czas, żeby dorosła. Zosia zaczęła płakać jeszcze głośniej, chowając twarz w mojej piersi. Czułam, jak narasta we mnie gniew. Jak matka mogła być tak okrutna wobec własnego dziecka? Jak mój syn, Marek, mógł pozwalać, by Laura traktowała ich córkę w ten sposób? Wiedziałam jedno, nie mogłam pozwolić, by to tak po prostu minęło. Zosia nie zasługiwała na takie traktowanie. A Laura musiała nauczyć się, że nie można bezkarnie deptać dziecięcej miłości.
Łkanie Zosi brzmiało w mojej piersi jak otwarta rana. Oplotłam ją ramionami, chcąc ochronić przed tym okrutnym momentem. Jej drobne ciało drżało, a każdy oddech był przerywany szlochem. Ale ból, który czuła, nie był spowodowany tylko zniszczoną broszką. Najgorsza była świadomość, że jej własna matka zlekceważyła jej gest miłości. Laura, nieporuszona, skrzyżowała ramiona i westchnęła zirytowana. Już wystarczy, Zosiu. Przestań z tym dramatem. To tylko broszka, na miłość boską. Możesz sobie kupić inną w każdej chwili. To była kropla, która przelała czarę. Podniosłam głowę i spojrzałam Laurze prosto w oczy. Miłości dziecka nie traktuje się jak czegoś, co można wyrzucić do kosza. Mój głos był spokojny, ale stanowczy. Dla ciebie to tylko broszka. Dla Zosi to był najcenniejszy prezent na świecie. A ty go zniszczyłaś bez chwili wahania. Laura prychnęła z kpiną. Och, daj spokój, Marlena. Zawsze przesadzasz. Wychowujesz ją na słabą i przewrażliwioną dziewczynę. Świat tak nie działa. Im szybciej to zrozumie, tym lepiej. Zosia wciąż szlochała, jej główka wtulona w moje ramię. Gładziłam jej włosy, czując ścisk w gardle. Jeśli wychowanie oznacza nauczenie dziecka bycia zimnym i bezdusznym, to wybacz, Lorou, ale się mylisz. Spojrzałam jej prosto w oczy. Zosia zrobiła coś pięknego, coś, czego ty najwyraźniej nigdy nie zrozumiesz, dała komuś miłość. Twarz Laury stwardniała, ale zanim zdążyła odpowiedzieć, z korytarza dobiegł nas męski głos. Co tu się dzieje? To był Marek. Właśnie wrócił z pracy i stanął w drzwiach, patrząc na Zosię płaczącą w moich ramionach. Zmarszczył czoło, dostrzegając na podłodze zniszczoną broszkę. Zosieńko, skarbie, co się stało? Moja wnuczka próbowała odpowiedzieć, ale szloch nie pozwalał jej wydobyć słowa. Zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, Laura odezwała się pierwsza. Przewróciła oczami, jakby cała sytuacja była dla niej nużąca. Nic wielkiego, Marek. Twoja matka, jak zwykle, przesadza. Zosia wydała swoje grosze na jakąś tandetę dla babci, a ja tylko próbowałam jej wytłumaczyć, że nie powinna marnować pieniędzy na bezwartościowe rzeczy. Marek zesztywniał.
Co? Jego spojrzenie padło na rozdarty pakunek i drobną, zniszczoną broszkę. Potem spojrzał na Zosię, która wciąż płakała. Jego wyraz twarzy zmienił się z troski w coś znacznie silniejszego. Gniew. Widziałam, jak jego dłonie zacisnęły się w pięści. Laura, powiedz mi, że tego nie zrobiłaś. Laura wzruszyła ramionami. Oj, Marek, nie zaczynaj. To była zwykła, tania błyskotka, nie miała żadnej wartości. Nie miała żadnej wartości. Marek uniósł głos. Ona kupiła ją z myślą o babci. Za własne, ciężko zbierane pieniądze. To było coś ważnego dla niej. Laura spojrzała na niego z niedowierzaniem. Naprawdę dałeś się wciągnąć w ten teatrzyk. Marek wskazał na Zosię, która wciąż drżała w moich ramionach. Spójrz na naszą córkę, Laura. Popatrz na nią dobrze. Laura zamilkła. Nie miała odpowiedzi. Marek kucnął i delikatnie wziął Zosię na ręce. Moja księżniczko, wyszeptał. Przepraszam. Nie wiedziałem, że coś takiego się wydarzy. Zosia owinęła rączki wokół jego szyi, nadal cicho szlochając. Podniosłam się i położyłam dłoń na ramieniu mojego syna. Każdy grosz odkładała z myślą o tym prezencie, bo dla niej miłość jest ważniejsza niż wszystko inne. Marek zacisnął usta. Widziałam, jak walczy z własną złością. A potem zrobił coś, czego się nie spodziewałam. Sięgnął do kieszeni, wyciągnął portfel i wyjął banknot. Idziemy do sklepu, córeczko, powiedział łagodnie. Kupimy nowy prezent dla babci. I tym razem nikt go nie zniszczy. Twarz Zosi wciąż była wilgotna od łez, ale po raz pierwszy od początku tej sceny podniosła wzrok na ojca. W jej oczach znowu pojawiła się nadzieja. Laura skrzyżowała ramiona. Nie wierzę, że to popierasz, Marek. Mój syn spojrzał na nią chłodno. A ja nie wierzę, że byłaś w stanie zrobić coś takiego naszej córce. Ścisnęłam dłoń Zosi i uśmiechnęłam się do niej ciepło. Chodź, skarbie. Wybierzemy prezent razem. I w tym momencie zrozumiałam, że coś się zmieniło. Marek wreszcie przejrzał na oczy. Zobaczył, kim naprawdę była Laura. A Zosia nauczyła się jednej ważnej rzeczy: prawdziwej miłości nie da się zniszczyć.